Równo do biegu stanęli. Przeznaczenie z góry patrzyło. Aniołowie w trąby im dęli. Pięknie na świecie było. Gdy na świat zaczęli patrzeć, los poplątał ich drogi. Różnicy nie chciał zatrzeć. Był bogaty i był ubogi. Wpajane wartości dzieliły. Wychowywały dzieci natrętnie. Bardzo wysoko mierzyły. Tłumacząc prawdy pokrętnie. Dorastając pełni wiary, bronili wpojonych wartości. Wierząc w świata czary, przeżywali swoje radości. Kazano wkładać mundury, by w świat nieśli cudze racje. Nie tolerowali innej natury, zwalczając obce nacje. Równo do biegu stanęli. Rozbiegli w różne strony. Po drodze gdzieś się minęli. Gotowi do cwaniaków obrony. Kiedy się wreszcie życia nauczą? Za późno na start wracać. Napiętnowani przeszłością kluczą. Próbują siebie nawracać. Turczuk.